Cześć Wam, witam Was w kolejnym odcinku. Witam Was z nad mojej ulubionej rzeki kleniowej. Dzisiaj wybrałem się na klenia właśnie, ale będę próbował nie na spinning, tylko na spławik, tak dla odmiany. No i będę łowił, będę łowił te klenie na, przynajmniej będę próbował łowić klenie na chleb. Myślę, że, że powinny dzisiaj brać, bo jest pogoda przepiękna, ładnie słonko świeci. Wczoraj trochę wiało, dzisiaj też delikatnie wieje, ale tutaj w takim wąwozie to tam praktycznie tego nie czuć. No i zabrałem z sobą wędkę Savage Gear Parabellum trzymetrową. To jest taki typowy kleniowy kij do osiemnastu gram. I mam taki spławiczek mały, półtora grama. Dwie śrucinki, jedna tutaj przy spławiku, a druga gdzieś jakieś piętnaście centymetrów od haczyka. Tak żeby ten chlebek szedł trochę niżej po dnie. No i tutaj mam już trochę rozrobionego chleba. Troszkę go zużyłem, bo tak szczerze mówiąc już jestem trochę na rybach. Coś tam, coś tam udało się połowić. Łowię na taki chleb tostowy. Rozmoczyłem go nęce, tak rzucam taką szczyptę dosłownie tego chleba w wodę. Czekam jakieś pięć minut i wtedy dopiero zarzucam. To resztę zobaczycie w filmie. Także zapraszam do oglądania, dajcie łapkę w górę i miłego oglądania. Jest pierwsza rybka. Myślałem, że zaczep. No i pięknie, pierwszy klenik jest. Ups, oj, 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 oj. Taki dwudziestaczek. No i dobra, uciekaj. Pięknie. Gniatam dobrze ten chleb, bo jak tylko wpadnie do wody, to jest tak delikatny, że on się zaraz tutaj roz... rozwala mi. Dobra.
Kabłąka to nawet nie ma co zamykać, bo, bo trzeba spławiać ten spławik. No już jest branie. Ajajaj. Nie chciałem rybki. O, fajnie, blisko pod korzeniami. Może będzie jakiś tam większy siedział. I już jest jakieś branie. Aj, znowu nie wciąłem. Chyba za twardy ten chleb jest. Za twardą kulkę zrobiłem. Pewnie przez to, no, bardzo twarde. Nie mogę przez to wciąć. Dobra, jeszcze troszkę podnęcę. Teraz delikatnie ścisnąłem. Super. Wolniej nawet opada, widzę ten chlebek teraz. Także powinno być lepiej. I już jest branie. Tak? Tak. I siedzi klenik. O, ten fajniejszy. Ten jest fajniejszy. No ten to już jest piękny klenik. Jak na tą rzekę to już jest piękny klenik. Już fajny klenik. Już wam pokazuję. Oj, taki. Oj, oj, śliski. Taki dwudziestaczek. Fajny kleniczek. Dobra, wypinam go i muszę wziąć szczypce. No, ładnie zapięty. Bardzo delikatnie wyszło. Jeszcze raz taki kleniczek. Dobra, wypuszczam.
No i dobra, popłynął sobie. Woda już chyba troszkę odpoczęła, tak z dziesięć minut minęło. Zobaczymy, może coś jeszcze weźmie. Branie. Tak, jest kolejny. Wchodzą w te trawy, kurde. Muszę troszkę popuścić. Może wyjdzie. No wyłaź, kolego. O, dobra. Niestety, ale muszę podejść. No i fajnie, drugi klenik już jest. Ten pierwszy taki dwudziestak, ten za dwadzieścia pięć będzie miał. Fajna miejscóweczka tutaj jest. Tu jest takie wypłycenie, no i potem woda delikatnie tam jakby przyspieszała, bo jest zwężenie i tam na głębszej wodzie stoją te kleniki, zaraz tutaj przy wejściu w nurcik. Fajne te brania są, muszę tylko delikatnie ten chlebek zgniatać, bo, bo jak za mocno ścisnę, to nie może się wciąć. Także dobra, łowimy dalej. No super, cieszę się jak nie wiem co. Dawno nie łowiłem na, na spławik kleni. A to w pierwsze wyjście w styczniu, w końcówka stycznia właściwie. I już cztery kleniki są. Super. Dobra. No, troszkę za blisko. O, jakoś tam spłynie może. Nie zawadzi się jakoś. I już jest branie. Ej, puścił. Ej, wyrwałem. Wyrwałem mu z pyska. Był kolejny.
Robaki wyważam. Proszę bardzo. Jaka glizda fajna. Niech sobie żyje. Nie będę łapał dzisiaj na, na robaki. Dzisiaj to łowimy na chlebek. Jest kolejny. Oj, spadł, ale był fajny kleń. Dobra, czyli trzeba puszczać już troszkę dalej. Tu blisko już się przepłoszyły. Dobra. Dobry rzut. Jest. O, ten ładny. Ten jest ładny. Nie w trawę. Ten jest piękny klenik już. Chyba największy dzisiaj. Też taki dwadzieścia pięć. Po trzy dyszki. Nie, dwadzieścia pięć będzie miał. Fajny. Tutaj to sam brzeczek złapał. Fajnie się zaciął. O, urwałem jeszcze żyłkę. No dobra, teraz trzeba uwiązać. Uciekaj. Nie używam tu jakichś skomplikowanych węzłów. Zwykły haczykowy węzeł. Tutaj oplatam chyba z siedem razy. To akurat mam żyłkę zero dziesięć na przyponie. siedem osiem razy i wystarczy. Tak, i z powrotem przez oczko.
Skórka to mi się w ogóle nie przydaje. To ją to od razu do wiaderka niech moknie. Najlepiej biorą na, na ten środek z chleba. Delikatnie. Dobra, teraz już muszę rzucać trochę dalej, bo te bliżej klenie są już przepłoszone. Także próbuję szczęście troszkę dalej. Może będzie trochę gorzej z holem, ale, ale żeby tylko coś wzięło. Dobra, zbieram się, idę kawałeczek dosłownie niżej. Tutaj te klenie już się przepłoszyły, także nie ma sensu tutaj gnębić tego miejsca. Będzie dobrze. Nie, jeszcze kawałeczek niżej. O, tu jest super miejsce. Po cichutku. Na początek troszkę podnęcę. Tyle wystarczy. Jest. Oj, fajny kleń od razu. Szaleje. Prawie w stronę. No. Jest kolejny fajny klenik. I do wody z nim.
Dobra, idę dalej poszukać jakiegoś fajnego dołka ze spokojniejszą wodą. Może będą jakieś większe te kleniki stały. Jest. A, już kurde. Trochę mało. Trochę mały jest. Ojejku, te haczyki są za ostre chyba. Przebijają na wylot. Taki maluszek. Czekaj. Jest. O, ten fajniejszy. Uuu, ten fajniejszy.
Skutecznie.
Chlebek to jest naklenia pierwsza klasa. <laughs>
Jakieś dwadzieścia parę.
No, dwadzieścia pięć gdzieś może być. Fajny klenik. To już nie wiem, siódmy czy ósmy dzisiaj.
Już jest prawie. Maciek, jeszcze większy. Ale wystarczyło tylko grunt zwiększyć. No ładny. Tak już taki pod trzy dyszki. No i to zwiększenie gruntu pomogło, bo, bo branie było praktycznie od razu po zarzuceniu. Tu jest dołek około dwóch metrów, to tu ryby będą się trzymać zimę. W takim dołku na pewno. No i chyba już jest branie. Tak jest. I kolejny. Ale ładnie też połknął. Widać, że już najedzony tego chleba, bo tam jest aż w gardle ten chlebek. Czekaj, czekaj. Nie wyszło. I kolejny do wody. Dobra, wstępnie już tam podnęciłem trochę. A, grunt muszę zmniejszyć jeszcze. Podnęciłem trzy razy, rzuciłem tym chlebkiem. Zmniejszam grunt gdzieś pół metra. I do ataku. Zobaczymy. Już było branie. Było branie, takie mocne szarpnięcie było.
Jest ryba. Jest rybka, bardzo daleko wziął. Już prawie nie widziałem. No nie jest za duży, ale wziął bardzo daleko. Za sam brzeżek. Taki mały klenik. I hop do wody. Jest kolejny. Ale chyba może być większy troszkę. Chociaż, e, gdzie tam? Po prostu chyba stanął jakoś bokiem w nurcie. <laughs> Małe te kleniki tutaj. Dobra. Zmieniam miejscówkę, bo tam już nic nie bierze. Same tylko były dwa czy trzy drobne klenie. To wszystko. To dosyć płytko jest, także idę poszukać jakichś głębszych dołków. Jest, siedzi.
Klenik. Taki mały. No i dobra, na dzisiaj to tyle. Kończę już, brania ustały praktycznie. E, akurat kończy mi się takie fajniejsze miejsca. Także będę się już zbierał do domu. E, no fajnie się udało dzisiaj połowić na chlebek. Około dwunastu trzynastu okoni tych, mówię, kleni wyjechało. Bardzo fajne łowienie. Ale zauważyłem, że bardzo dużo ludzi jedzie na gapę, także dawajcie subskrypcję, bo, bo widzę, że dziewięćdziesiąt procent osób e, ogląda, a nie subskrybuje, także zapraszam. No i dobra, jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć, ja już uciekam do domu.